Zestawieniu w bramce z numerem pierwszym Michał Kołodziej, dalej z numerem trzecim Bartłomiej Łebek, Łukasz Bek z numerem czwartym, Kamil Brol z numerem dziewiątym. I teraz mamy prowadzenie swojskich. Starczyło mi czasu, daję prowadzenie swojej ekipie. Do piłki podszedł Krzysztof Gauza i to będzie chyba bezpośrednie uderzenie Gauza! Krzysztof Gauza, gol numer 2 dla swojskich konfitur. Zasłonięty Urbański, teraz pokazuje swoim kolegom z zespołu. Bulga ładnie to zrobił. Bulga! Bramka kontaktowa w tym momencie. 1-2. Asysta Terleckiego, gol Bulgi. Gwiazda Borki z pierwszym trafieniem w tym spotkaniu. Kiperowi swojskich konfitur. I teraz będzie szansa na trzeciego gola! I mają te trzecie trafienie gracze swojskich konfitur. Przejęcie piłki, mocny strzał po ziemi, bez szans Urbański, a na listę strzelców wpisuje się Mateusz Garus z numerem 17. Ostatnie sekundy w tym spotkaniu już się nic nie wydarzy. Swojskie konfitury z kolejnym zwycięstwem. Porażka w poprzedniej kolejce nie podłamała tej drużyny. Z kolei Gwiazda Borki nie potrafi złapać stabilności, przegrywając spotkanie 3-1.